Paweł z Tarsu, doskonale znający przepisy prawa i proroków. Można powiedzieć, że wiedzę na temat Boga posiadał w stopniu doskonałym. Zapewne też ta wiedza dawała mu poczucie, że jest kimś więcej niż tylko przeciętnym Żydem. Być może niejednokrotnie sam pouczał swoich braci o Bogu. Przecież on doskonale wiedział, jak należy strzec przepisów prawa Bożego. Wzrastał w przekonaniu, że Bóg miłuje tych, którzy na tę miłość zasłużą, przez doskonałą wierność wobec nakazów prawa.
Dzięki składam temu, który mię przyoblekł mocą, Chrystusowi Jezusowi, naszemu Panu, że uznał mnie za godnego wiary, skoro przeznaczył do posługi mnie, ongiś bluźniercę, prześladowcę i oszczercę. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, ponieważ działałem z nieświadomością w niewierze, a nad miarę obfitą okazała się łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Nauka to zasługująca na wiarę i godna całkowitego uznania, że Chrystus Jezus przyszedł na świat zbawić grzeszników, spośród których ja jestem pierwszy. Lecz dostąpiłem miłosierdzia po to, by we mnie pierwszym Jezus Chrystus pokazał całą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą dla życia wiecznego. A Królowi wieków nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, Bogu samemu, cześć i chwała na wieki wieków. Amen.
Myślenie Pawła diametralnie się zmieniło. On, dumny faryzeusz i ten, który upatrywał swoją doskonałość w wierności zewnętrznym rytuałom, odkrył, że miłość Boga względem niego zupełnie od tego nie zależy. Gdyby bowiem można było na tę miłość zasłużyć, przestałby być miłością. Ona ma to do siebie, że jest bezinteresownym darem i pragnieniem dobra dla drugiego bez oczekiwania na zapłatę. Paweł sam musiał tego doświadczyć, aby później o tym głosić braciom. Jego serce, wierne prawu, musiało zostać skruszone przez miłość, która uzdolniła do wierności nie w literze, lecz w osobie. Zrozumiał już nie umysłem, lecz sercem, że Bóg ukochał go, zanim on zdążył cokolwiek dobrego uczynić. Nawet więcej, kochał go także wtedy, gdy on sam nie czynił dobra. Nie było w życiu Pawła takiego momentu, w którym on nie byłby kochany przez Boga. Jednak on sam musiał to dopiero odkryć. Nie mówienie o Bogu, lecz dopiero prawdziwe spotkanie z Nim staje się momentem spotkania z tą miłością, która zawsze jest pierwsza. Chrystus cierpliwie czekał na Pawła, aby w końcu zrozumiał, że jest kochany i zaproszony do współrealizowania genialnego planu Boga względem niego i innych ludzi. Odtąd wszystko, co Paweł czyni w swoim życiu, jest jedynie odpowiedzią na uprzedzającą miłość Chrystusa.
Gdyby Paweł nie otworzył się na miłość Chrystusa, nadal tkwiłby w przekonaniu, że musi wiele zrobić, aby zasłużyć na uznanie w oczach Boga. Tymczasem w oczach Boga był zawsze umiłowanym dzieckiem. To Bóg pierwszy złożył w nim potencjalnego przyszłego apostoła narodów. Paweł musiał doznać wstrząsu, gdy odkrył, że to Bóg pierwszy uznał go za godnego zaufania i powierzył posługę, choć był bluźniercą, prześladowcą i gnębicielem. Tylko miłość ma moc zmienić życie człowieka. Tak jak to się stało w życiu Pawła. Musiało do niego w końcu dotrzeć, że żyje tylko dlatego, że jest kochany. Kochany miłością, która jest stwórcza i dlatego jest pierwsza. Spróbuj teraz odpowiedzieć sobie na pytanie. Czy ty wierzysz, że jesteś tutaj tylko dzięki podtrzymującej cię w istnieniu miłości Boga? Możesz położyć rękę na swoim sercu i poczuć bicie własnego serca. Każde jego uderzenie powinno ci przypominać jedno słowo, które Bóg wyszeptuje do ciebie. Kocham, kocham, kocham. A może ciągle żyjesz w przekonaniu, że na Jego miłość trzeba zasłużyć? Że tylko jeśli pójdziesz na pielgrzymkę, to Bóg będzie ci błogosławił. Czy chcesz dzisiaj doświadczyć, jak jesteś przez Niego kochany?